Dobra, ale kalipa. <laughs> Nie nagrywałem parę dni i kurde, zapomniałem włączyć sobie mikrofon. No ale dobra, wiele was, e, wiele was nie ominęło. Dosłownie tutaj się przedarłem i mamy zagadkę. Dobra, no symbol wskazuje ten czerwony, więc... I teraz co? Teraz zielony wskazuje. I teraz... Dobra. Czy wiadomo, o co chodzi? Zobaczymy, czy uwolnimy tego naszego przyjaciela. Dobra. Now you know kind away. Dobra. Pułapki, te sprawy. Eee. Dobra. O ducha sobie tam gadają. I my teraz na szybko wrócimy na farmę. Coś tutaj pozbierać i wysiać, żeby jednak uderzyć w te pięć zamówień. Dobra, groszki pójdą szybko. Ja jeszcze sprawdzę, czy można dokupić jakieś pole. To można. To jest wszystko? Wszystko. Coś tutaj pozbierajmy. O kurde. Hmm. Aha, miałem zbudować ten domek dla pieska. Tutaj dostałem podpowiedź od wtajemniczonej koleżanki, w sensie Wicki. Gdzie to jest? Tutaj jest ten piesek. Kennel. Jakoś tu. Zróbmy tak. To sobie przełożymy może gdzieś bliżej. O, bliżej, bliżej morza. Czy tam jeziora, czy co to to jest. Na razie tak. No, a budę psa sobie damy koło domu, nie? To jeszcze trzeba budować. O matko. No ale tylko jednego drewna brakuje. Wiecie co? To to się jakoś ten przypadkiem przypadkiem wpadnie podczas przygody. Nie będziemy tutaj tracili aż dwudziestu.
I co? Jedno zamówienie zostało, tak? Mleko, ziarno, kukurydza. Dobra, zróbmy, zróbmy na razie tak. Wracamy do przygody. No nie wiem, zostawmy te dzbany. Jak rzeczywiście będzie brakowało energii, nie? Może za chwilę je wykorzystamy, czemu nie? I co? I tutaj coś się dzieje, ale strzałka każe iść tam. Na zachód. Uuu. E, Founder. First Settlement. Aha. E, pierwsze obozowisko na wybrzeżu. Oni nas nadal chronią i blokują drogę na przeklęte lądy. Przeklęte, przeklętą ziemię. E, Evil Spirit. Dobra, dobra. Jakaś błyszcząca perła. Wybrzeże jest bardzo bogate w perły. Czy myślisz, że to jest prawda? No dobra. No to zawalczymy. A jeszcze tutaj? No tu też coś się dzieje. Zobaczymy, czy tu można wejść. E, czyli tak. trzydzieści sześć. No zobaczmy najpierw, co będzie tutaj. I tak głos mi siada, wiecie, bo no już się leczę na ten kaszel. Pojechałem jeszcze w weekend na pomoc doraźną. No niby jest lepiej, ale generalnie to mnie grypisko teraz bierze. Founder Protect Phantom from the Coast. No dobra, że ci founder, zapomniałem, co to znaczy founder. Coś tam od wynajdywania. Powiedzmy, że ojcowie założyciele chronią nas przed widmami z wybrzeża. Zobacz, to nie jest żaden fantom. I ja ci to udowodnię.
Dobra, i tam tam udowodnię i coś tam za chwilę ten. Pierdu, pierdu. Okej, czyli mamy ten, mamy y, pierwszy, y, pierwszy, pierwszą przeszkodę, która nas, oj, przepraszam, pierwszą przeszkodę, która nas zastopuje. To w sumie dobrze, że nie pobraliśmy tych y, buteleczek. Jezus Maria. O, głos mi siada niestety. Jakbym był nauczycielem w szkole. Zaraz wstawiamy te dechy. I jak tam z tymi zamówieniami? Aha. Groszki i zboże. No i to będzie chyba piąte, nie? No to zrobimy tak. Deska to jest dziesięć minut. Aha, i tutaj coś jeszcze buduję. No to właśnie, to dozbierajmy surowce. Jak to tu wygląda? Dwóch brakuje. No to zróbmy dzisiaj tak, że trochę tutaj posprzątamy. Może wrócimy, nie wiem, nie obiecuję. No ale zrobimy sobie tą grę na pewno, nie? A jakąś wodę może wezmę na później. Dobra, jajko, woda, borówki, mleko, borówki, groszek, czy tam fasolka, e, kukurydza, lody, drewno, kurde, czy drewno było, cegła. Już nie wiem, co tutaj było, woda, aha, woda, jajko, dzbanek, sito, kurde, ciężko. Tej babki gdzieś tu nie było? Była. Woda, kurde, tu jest woda. E, drewno, nie, tu jest drewno, kurde. Cegła, torcik, cukier, worek, kaszka gdzieś tu była chyba, co? Tutaj. E, rozlane mleko, jajko, dobra.
Coś nie trafiam za pierwszym razem, nie? Kurde, tu się pogubiłem. Ale dobra, wstydu nie ma. Tutaj to zboże. Dobra, coś tam na zapas będzie. No i tak sobie tutaj powysiewamy. To kretowisko tutaj rozwalimy. I to jest dopiero pierwszy z trzech, nie? O jejku, jejku. Tutaj by musiało być te sita. To i tak bambusów. O Jezu, bambusy trzeba gdzieś znaleźć. Tu są bambusy. No i coś posprzątamy, nie? Czy mamy jakieś misje w ogóle z tym sprzątaniem? Tutaj coś się dzieje. Take down old sawmill. dwadzieścia cztery. Pięknie, jest drewno. I tutaj drugi. Już trochę gorzej. No i co? No i się skończyło, nie? Jeszcze, jeszcze tutaj sobie wysiejemy. No do widzenia. Tak może. Już nie, bo to kurde. Bez sensu. Wszystko dajemy w kukurydzy. E, trzymaj ta się.